Cześć kochani, z tej strony Monika. Słuchajcie, dostałam niesamowity przywilej zrobienia kartki na 60. rocznicę ślubu. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja naprawdę, szczerze powiedziawszy, wolę robić rocznicowe kartki bardziej niż ślubne. Dlatego, że no, każdy rok spędzony razem to jest naprawdę duże, duże walka o wszystko, tak na dobrą sprawę. W związku z tym, jeśli ktoś przeżył ze sobą 60 lat, to naprawdę mega szacun i jestem pełna podziwu dla takich ludzi. Dlatego taką kartkę robiło mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Włożyłam w nią całe moje serducho, słuchajcie, i powiem szczerze, to chyba widać, <laughs> bo to jest jedna z lepszych kartek, jakie do tej pory zrobiłam, dlatego ten filmik właściwie. Więc tak, tytułem wstępu wykorzystane papiery są z magicznej kartki. Skorzystałam z ostatniego Black Friday, w związku z tym, no wiecie, tych kartek trochę, papierów mi się trochę nazbierało w koszyku. I tak, tutaj jest wykorzystany jeden papier. Proszę bardzo. Na wieczku, w ogóle tekturki UW są z fabryki Weny. Tutaj dziękuję Ci bardzo, Asiu, za kilka tekturek na zamówienie, które mi dosłałaś w tym zamówieniu. Tutaj są te serduszka, które Kasia dosyć często wykorzystywała. Kompozycja kwiatkowa. O, proszę. I tekturki, wszystkie lekko potuszowane, bo ten papier jest jasny, w związku z tym one się dosyć mocno zlewały. No i otwieramy. Więc tak, tutaj cytat. Jest tylko jeden ratunek dla zmęczonej duszy, miłość dla drugiego człowieka. Tutaj taki skrapek w kształcie serca, miejsce na życzenia, zdjęcie, oryginalne zdjęcie młodej, starej pary. Znaczy, to nie jest oryginalne, to jest, wiecie, kopia z zdjęcia, tak? No bo oryginalnego nie będę cięła przecież. I tutaj śliczny koszyczek z fabryki Weny z kwiatami. Bardzo mi się ten koszyk podoba, także podejrzewam, częściej będę z niego korzystać. Po prostu jest świetny. I tak się prezentuje właśnie mój box. Mam nadzieję, że i starej, młodej parze, i dzieciom, które tego boksa zamówili, będzie się ten boks podobał. Mi się podoba na pewno. Także z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam. No i do usłyszenia. Pa, cześć!